W dzisiejszym odcinku. Chciałem kontratak. Nara ci. <laughs> Spadł w przepaść. Gra roku. Hej, witam was serdecznie. Ja jestem Kaftann, a wy oglądacie Midnight Fight Express. Moi drodzy, jest to polski hicior z ostatnich konferencji, który jest autorstwa jednej osoby. A ponieważ rodzime tytuły należy wspierać, tak i na ten tytuł na kanale przyszła pora, zwłaszcza że jego demo dostępne jest w ramach festiwalu na Steamie, to też zobaczymy, co ma do zaoferowania. Mam nadzieję, że materiał wam się spodoba. Jeżeli tak, wiecie co robić, oczywiście subskrybujcie, zostawcie dzwoneczek, wtedy żaden film was nie ominie, tymczasem bez zbędnego gadania. Zacznijmy nową grę. Akt pierwszy. Nie miałoby sensu wracać do dnia wczorajszego, ponieważ byłam wtedy zupełnie inną osobą. Alicja w Krainie Czarów. Czyli nazywasz się Babyface, to będę się tak do ciebie zwracać, skoro w dokumentach nie mamy nic innego. Zupełnie jakbyś był duchem. Nie lubimy duchów. Lubią sprawiać problemy i znikać, jak to duchy. Słuchaj no, twierdzisz, że jesteś niewinny, że nie pamiętasz nic sprzed ataku. Twierdzisz, że próbowałeś tylko pomóc. Ale my wiemy, że to nieprawda. Masz swój udział w tym wszystkim. W ataku na miasto, mobilizacji gangów, we wszystkim. Ale nie wiemy dlaczego. A jak się dowiemy dlaczego, to odkryjemy też jak. I wtedy was powstrzymamy. No dawaj stary, powiedz nam jak. Pomóż nam uratować miasto, może unikniesz kary śmierci. Może. Zacznij od początku, krok po kroku. Powiedz nam wszystko, co pamiętasz, a może odkryjemy, kim jesteś. Nie próbuj nas oszukać, to my nie oszukamy ciebie. No to o co chodzi z tym gadającym dronem? Jakim znowu gadającym dronem? Ja nic nie wiem. <laughs> Mnie tam nie było, panie władzy. No proszę. Mogę uderzyć? Mogę, ale nie trafiam. Okej. A masz telewizor? Interakcja z przedmiotami, powiadasz. Dobra, to odpalaj telewizję. To chaos, zupełnie nieubłagany chaos. Mamy do czynienia z przejęciem całego miasta, którego dopuściły się żądne władze szumowiny. Nie idźcie, powtarzam, nie idźcie do punktów ewakuacyjnych dla ludności cywilnej, to pułapki na bezbronnych i spanikowanych ludzi. Te typy spod ciemnej gwiazdy nie chcą, aby ktokolwiek opuścił miasto. Ci przestępcy są wszędzie, naprawdę wszędzie. Nawet, o nie, są tutaj, wdali się do budynku. Jeśli jeszcze tam jesteście, nas oglądacie, nie ufajcie nikomu, ratujcie się. I pamiętajcie, ten program zrealizowany dzięki hojnym zaangażowaniu widzom takim jak ty. Dostałem paczkę, hej Babyface, tak do ciebie mówię, wypuść mnie stąd. No proszę, gadający dron, tak? Za wolno, przyjacielu, nie ma czasu do stracenia. To jest twoja chata? Ani grama charakteru, co? Naprawdę nieźle ci wyczyścili łeb. Ale da się tego naprawić. Najpierw chyba nie muszę ci mówić, że nasze piękne miasto jutro zmieniło się w istne piekło. Naprawdę przydałoby się je uratować. Co powiesz na to? Jesteś agentem śpiochem, brutalnym najemnikiem w transie czekającym aż dron na białym koniu, czyli ktoś taki jak ja obudzi cię z tej jałowej drzemki. W zamian proszę cię tylko o jedną maciupeńką przysługę, pomóż mi ocalić to miasto, a z nim jego poczciwych mieszkańców przed wschodem słońca, albo bandziory przejmą nad nim pełną kontrolę. Jak to zrobisz, odzyskasz swoje prawdziwe życie, a miasto będzie jednak czekać jaśniejsza przyszłość. A teraz ruszajmy, nie będzie żadnej przyszłości, jeśli dziś nie zbierzemy się do kupy. A przynajmniej nie takiej przyszłości, jaką chciałbyś zobaczyć, okej. No dobra, to lecimy.
Nie mogę nikomu przywalić? Dobra, idziemy tam. Szybciej biegaj, nie mogę, ludzie mnie blokują. Jak to w życiu bywa. Okej. O, prawie zapomniałem, muszę cię reaktywować. Zaaplikuję ci odrobinę noise cream. To powinno ci rozgrzać mięśnie. What? Okej. Biegnij sprintem. Dobrze ci idzie, stary, bo jest obaw świetna robota. Okej. I chyba bijemy, nie? A, nasza pierwsza partia bozosów polujących na cywilów. Nie powinno być dla ciebie żadnym problemem. Prowadzenie bozosi. Okej. Łatwo. Wszystko ci się teraz przypomina, co? Przed nami więcej roboty. Coś mi mówi, że dasz radę. Okej. A ci co? Okej. Zwrac uwagę na pasek zdrowia, okej. Chciałbym kontratak. Nara ci. <laughs> Spadł w przepaść. Gra roku. O kurde. Dostał. Mamy to. No popatrz, jak ty ich pięknie rozwalasz. Podstawy masz we krwi. Drzwi numer jeden. Jedziesz. Patrzcie, co my tu mamy, chłopcy, jakiś żałosny. Myśli sobie, że można nas przekupić. Nie rozumiesz, dupku, oni już gryzą piach w jakimś dole. Okej. Harry'ego Pottera załatwili! No nie, czemu? Czemu załatwili Harry'ego Pottera? You're a wizard, Harry! Mogę coś podnieść? Nie mogę. A szkoda. Okej. Teleport wściekłości. Załatwimy, wykorzystamy to, okej. Słyszycie to zamieszanie? Lepiej, żeby to był gość od pizzy. Nie ma pizzy? Ale to naprawdę jest chaos, czyli oni zamówili pizzę i liczą, że ktoś dojedzie? Naprawdę? Tryb wściekłości, okej. O kurde. Eee, wybuchają im głowy.
No nieźle. Niektórzy przeciwnicy są silniejsi od innych, okej. O, aż padł w ścianę. No dobra, innymi słowy, okej. Tam coś leży. Okej. Czerwony atak znaczy, że nie mogę. Nie możemy spróbować, możesz wziąć te pałki. Bierz. Okej. Nie wiem czemu, ale krzyki przypominają mi strasznie krzyki zabijanych Niemców w pierwszym Call of Duty. Nie zbliżaj się, albo podderżę temu dupkowi gardło tym. Klucz francuski, o kurde. No, niestety. Mamy to. Strzał w dziesiątkę. Naprawdę ci się udaje, ratujesz to miasto. Staram się. Co za precyzja, nigdy czegoś takiego nie widziałem. To mało w życiu widziałeś, koleś. Cyknię sobie fotkę z tej okazji. Serio? Serio? Pięknie, dziękuję. Wspaniale. No to normalnie noc oczyszczenia. Cały świat przed tobą otworem, stary, okej? Krzesłem. Dla mnie bomba. Szybko poszło. Oh my god, spluwa! Broń palna ma ograniczoną amunicję, można jej przeładować. Okej.
P, P, T, R, R, T, R, R, R. Okej. Dawaj, możemy jeszcze nastraszyć, jak w I'm Alive. Czas wyjść na ulicę. Teraz dawaj, czas na pierwszy duży cel. Okej. Jaki będą pierwszy duży cel? To jest twoja kryjówka. To miejsce, w którym możesz dostosować postać między poziomami lub kartą umiejętności, nie tylko. Dobra. W porządku. Co jak co, ale pierwszy idziemy w wygląd. Ubrania. Strój motocyklisty. Czemu nie? Głowa. Czarna czapka. Za tyle dolców? Dobra. Dawaj, gro. Niech ci będzie. Plac zabaw. Umiejętności ulepszenia. Wojownik. Combo. Dobra. Jestem za, ojej. Poziomy. Nowy. Dobra. Jedziemy. Czyli teraz lewy przycisk myszy mocny atak przytrzymać, potem lekki, to będzie combo. No dobra. Ja chyba mogę bić jeszcze leżącego na ziemi. Złote zęby od przeciwników albo odblokować. <laughs> Zbieram złote zęby. Mały Tony, prawdziwy bandzior, straszna szumowina. Okej. Pokonałem małego Tony'ego, zadam pierwszy poważny cios temu całemu burdelowi. Okej, czyli innymi słowy idziemy rozwalić małego Tony'ego. Produkcja materiałów wybuchowych idzie pełną parą. No dobra, czyli jak załatwimy małego Tony'ego, to będzie jedna szumowina mniej, tak? Kurde bele. Ale jaja. Starczy mi czy nie? Nie, broń poszła się gdybać. Uwaga. Okej. Ci bozosi szykują się do uderzenia na Piper Square, jeśli tak zginie wielu niewinnych ludzi. Pokrzyżujmy ich plany i to szybko. Okej. Dawać, dawać, Maeton nie będzie dłużej czekał na fajerwerki. Okej. Dobrze poszło.
Szybko poszło. O nie! Yy, napakowani bozosi, okej. Kim ty urde jesteś? Easy peasy lemon squeezy. Fabryka jest po ustanie. Zatrzymujmy się. Nie zamierzam. Zamierzam sprawić łomot. To wszystko bozosi, okej. Dobra. On tak z tym krzesłem będzie chodził do usranej śmierci? Okej, easy. Bozowa... Okej. W porządku. Poziom ukończony. Wynik końcowy jest C plus. Naprawdę, aż tak źle było? Jesus Christ. Jakaś sobie poradziłem. Czy tam były twarze? Nie, tam były chyba tylko mini bossowie do załatwienia. Nie było twarzy. Czyli twierdzi, że ktoś dostarczył gadającego drona do twojego mieszkania, a ty po prostu za nim poszedłeś. Brzmi jak stek bzdur, Smithman. <laughs> I to średnio wysmażony. Kreatywność ludzka nie zna granic, ale dla dobra przesłuchania powiedzmy, że ci wierzymy w tego drona, uśpioną komórkę i tak dalej. Wygląda na to, że przed dzisiejszą nocą byłeś wyszkolonym wojownikiem, nawet jeśli tego nie pamiętasz. Nie oznacza to, że z automatu jesteś przestępcą, ale co ciekawe, w tym mieście jest więcej przestępców niż zwykłych ludzi. W twoim chorym umyśle może pojawić się myśl, że to nasza wina, ale wiesz co? Pierdykaj się, hej, wyluzuj McClune, serio, odpuść, dajmy duchowi szansę na pokazanie, że stoi po dobrej stronie. Proszę duchu, mów dalej. Ciekawe, że właśnie w perspektywie jakby cofania się w przeszłość, prawda? O kurde. W perspektywie opowiadania o tym, co na przesłuchaniu chcę powiedzieć, mówimy na bazie tego, opowiadamy historię, prawda? No dobra. Słyszę cię, ty nieszczęsny. O kurde, bele. Krawaciarze. Ostrzegą nas przed tobą. No dobra. No dobra. Mamy nóż. Mamy knife'u. Problem polega na tym, że... O kurde. Broń? Broń!
O kurde, wysadził mnie. <laughs> Nie wierzę. O shit. Mamy to. Jeszcze żyjemy. Czyżby tu do góry? Chyba tak. Dalej pospiesz się, świr zaraz tu będzie. No dobra, ale... Nieważne. Nie ma tak porządny pokaz fajerwerków. Bardziej ciekaw jestem, gdzie jest mały Tony. Przysięgam, ten jeden krzyk brzmi jak... jak Niemcy, gdy padali w pierwszym Call of Duty. Ciekawe, czy to ten sam dźwięk. Bum. Dobra. Chyba tutaj. Nie? O kurde, czy to jest C cztery? Tak jest. Gdy wiadomo, kiedy będziemy potrzebować zdrowej dawki C cztery. O nie. Bomba. Tasek jest zarąbisty. Mały Tony, w końcu! Mamy cię. Ten cholerny psychopata dotarł aż tutaj? Co z was za bozosi? O kurde, czy on ma rewolwer? Spoko, nie przyzwyczaj się za bardzo fajerwerków. Moje piękne drzwi, zdychaj! Zacznijmy od mojego Tony'ego, bo ma spluwę, prawda? O, shit! Już po małym Tonym, dobra. Dawaj jego rewolwer. <laughs> Pięknie. Po prostu pięknie. Zobacz, co zrobiłeś. Twoje dni bycia absolutnie nikim się skończyły. Zaraz, Babyface, żyjesz, szlak. Szef dowie się, co tu odwalasz. Wiesz co, nikt go nie powstrzyma. Okej. Kim jest cały szef? Razem odpowiem te wszystkie pytania, teraz mamy trochę mało czasu, takich jak Tony jest więcej, tyle że nie są wcale moimi frajerami. Jeśli nie odnajdziemy i zatrzymamy ich wszystkich, zanim skończy się noc, miasto wpadnie w ręce tego całego szefa, o którym wspomniał Tony. Zobacz teraz, czy pamiętasz, jak się hakuje. No to hakujemy komputer Tony'ego. Oh shit. Przez okno, prawda? Nie? Tak. Tak myślałem. O, szlak. A było tak dobrze. Okej.
Nie! No nie! Czego on mnie nagle tak atakuje, cholera? Mamy to. Zdecydowanie przykuł uwagę szefa. Przeszukuję okolice, żeby znaleźć szybką drogę ucieczki. Mamy towarzystwo! O kurde, jakie kloce, mięśniaki. No, widać. Najpierw masa, potem masa. Młotek. Nie, ten młotek jest mój! Prawie mnie połamałeś, koleś. Czego on tak robi? Mamy to. Pomogłeś mi, jeszcze piruet odwalił. A, dokładnie pod nami za chwilę przejedzie pociąg. Zabierz nas w miejsce, w którym dorwimy nasz kolejny cel. Najpierw musimy się do niego dostać. Właśnie przypomnij, mówię, że uwielbiasz skakać do pędzących pociągów, no nie? Leć. Normalnie film akcji, poziom ukończony. Kurde bele. Zabiliśmy bossa, znaczy no, no mini bossa, nie? D. Serio? Serio? Jest tego więcej? Jestem w szoku, naprawdę. Myślałem, że to wszystko. No, moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Ta gra wygląda ultra ciekawie, zwłaszcza jako twór jednego człowieka. I dlatego uwielbiam wspierać właśnie rodzime produkcje, bo wśród nich nie lada frajda jest i nie lada wyjątkowych tytułów można znaleźć, zwłaszcza w trakcie festiwalu na Steamie. Jeżeli materiał wam się podobał, pamiętajcie o kciuku w górę, oczywiście subskrybujcie, zostawcie dzwoneczek, wtedy żaden film was nie ominie. A ode mnie w tym odcinku to tyle.
Mam nadzieję, że się Wam podobało. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronów z Patronite'a, do którego link znajdziecie na ekranie i poniżej. Ponadto pamiętajcie o kciuku w górę i tym, że odcinki na kanale pojawiają się codziennie o szesnastej i dziewiętnastej. Śledźcie Facebooka i Instagrama, żeby być na bieżąco, oraz Twitcha, jeżeli chcecie oglądać mnie na żywo prawie codziennie. Tymczasem trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia.